11 listopada 1918 roku Polska zerwała pęta ponad stuletniej niewoli. Uroczystą mszą świętą rozpoczęły się w Zambrowie obchody Święta Niepodległości. Prałat ksiądz Jerzy Samsel mówił podczas homilii, że słowo ojczyzna znaczy więcej niż słowa kraj i państwo. Ojczyzna trwa mimo zmiany granic administracyjnych, a nawet pomimo zaniku państwowości.
Ojczyzna, ziemia ojców, kraj urodzenia, kraj rodzinny. Ale nie jest to samo co państwo, bo można być pozbawionym państwa, a mieć swoją ojczyznę. Nasi praojcowie dawno temu i my sami śpiewaliśmy całkiem nie tak dawno. Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Ojczyzna. Choć więc zniewolona nadal jest ojczyzną i nie znaczy to samo co kraj. Dlatego emigranci polityczni w Anglii, Francji czy Ameryce nazywali krajem, a nie ojczyzną. Dla nich ojczyzna była tam, gdzie aktualnie mieszkali. Cóż zatem to słowo znaczy? Ojczyzna. Jest to dobro duchowe złożone z języka, złożone z kultury, historii i tradycji. To pamięć o zwycięstwach i klęskach, to władcy, bohaterowie, przywódcy i cała rzesza bezimiennych ludzi, którzy swoją pracą, swoją służbą służą krajowi.
Mieszkańcy Zambrowa, władze samorządowe, poczty sztandarowe, harcerze, politycy, kombatanci i sybiracy przemaszerowali ulicami miasta pod pomnik ofiar Powstania Styczniowego. Podczas oficjalnej uroczystości głos zabrał poseł Prawa i Sprawiedliwości Lech Antoni Kołakowski.
Polska stała się niepodległa, wolna, pełna nadziei i wiary. Odzyskanie wolności było możliwe dzięki poświęceniu całego narodu, ofiarom złożonym w trakcie bohaterskich zrywów narodowych, a także tym, którzy każdego dnia walczyli z germanizacją i rusyfikacją. Marzenia spełniły się dzięki wykorzystaniu całego dorobku poprzednich pokoleń, popartych krwawą walką i sprzyjającą sytuacją międzynarodową.
Burmistrz Zambrowa przypomniał, że walka o niepodległość była udziałem rozmaitych opcji politycznych. Przebiegała na różnych frontach, a budowniczymi wolnej Polski byli także przedstawiciele lokalnych społeczności, w tym mieszkańcy Zambrowa. Kazimierz Dąbrowski apelował także o większą autonomię samorządów terytorialnych.
11 listopada to wielkie i radosne święto. Odzyskanie wolności zawsze stanowi tytuł do narodowej dumy. 5 pokoleń Polaków żyjących pod zaborami czekało na własne państwo.
I w końcu przyszła niepodległość. Nie była cudem czy szczęśliwym zbiegiem okoliczności. Była ona wynikiem zarówno czynu zbrojnego legionistów, jak i efektem mądrości polskich polityków i dyplomatów, ale przede wszystkim mogła zaistnieć dzięki woli i determinacji narodu i dzięki umiejętności przeniesienia przez lata niewoli naszej narodowej tożsamości, dumy z tego, że jesteśmy Polakami. Zgromadziliśmy się, by uczcić kolejną rocznicę tego wydarzenia. Kosynierzy Kościuszki, powstańcy listopadowi i styczniowi, bezimienni żołnierze, kwiat naszego narodu, oddali życie za marzenia o wolnej, odrodzonej Polsce. Chylimy dziś przed nimi głowy, wspominamy legionistów i ich wodza Józefa Piłsudskiego, bo to oni ostatecznie rzucili wyzwanie zaborcom swoim uporem, bohaterstwem, spełnili tęsknotę pokoleń, wskrzesili Polskę.
Punktem kulminacyjnym uroczystości było złożenie wieńców pod pomnikiem powstańców styczniowych.
Zambrowskie obchody Święta Niepodległości urozmaicił koncert Młodzieżowej Orkiestry Dętej w Zambrowie.